Tato, tato, kup mi loda, tato, kup mi, tato, kup mi. To jest coś niesamowitego. I pamiętam, siedzieliśmy z Piotrkiem, byliśmy w Świnoujściu. Czy ktoś z Państwa był w Świnoujściu w tym roku może? Byliście? Jak ktoś nie był, niech pojedzie. Tam warto pojechać bardzo, bo to jest przeciekawe miasto, bo ono zostało odzyskane pokojowo przez Niemców 60 lat po wojnie. Średnia wieku, bo niemiecki NFZ podpisał umowę z polskimi sanatoriami na leczenie trudnych ogólnoniemieckich chorób. Tam ciąża spożywcza niemiecka, to jest duża ciąża, wie. I średnia wieku na promenadzie to jest między 90 a 105 lat, naprawdę. I potem siedzą te niemieccy kuracjusze, tam takie wielkie wieloryby, ciąże spożywcze, nagle słychać taki chrzęst, to niemiecki turnus wstaje, idzie na gofry. Ein, zwei, drei, ein, zwei. I potem ja mówię, Krzysztof, przyjacielu, co pamiętasz z tego misterium narodzin? A on mówi, a chodzi ci o to, że tak wzrokowo czy słuchowo? Ja mówię, zacznijmy tak lajtowo od słuchowo, co pamiętasz? On mówi, jak lekarz mówi, nie może pan tu leżeć. Że tak nie może być dłużej. Założyłem sklep z alkoholem. I przez 3 lata w Sopocie na Monte Cassino handlowałem whisky single malt, najlepszą jęczmienną whisky. I to nie jest biznesowe, co Państwu powiem, ale mi żal było sprzedawać takie dobre rzeczy za pieniądze. Ocaliłem przed klientami 140 flaszek, przewiozłem je do domu i schowałem koło szafy z bronią długą, żeby wiedzieć, czego bronić, kiedy przyjdą podpalić dom ten, w którym mieszkam Polskę, i pod drzwiami stanął i nocą kolbami drzwi załamał i powiedział, oddaj whisky, a ja nie. To była taka...
Na browar byśmy sobie dożebrali, bo jest we mnie głęboka wiara, że ludzie są zasadniczo dobrzy. Mieszkam tam w altance na działkach, proszę pani. Na zimę bym sobie do altanki dożebrał taką kozę na trociny i kołderkę. Tak? A o ZUS-ie, proszę pani, powiem pani, że w ogóle bym nie myślał. NFZ by mnie nie dotyczył, proszę pani. Roszady na górze partyjnej byłyby mi całkowicie obojętne. A co tam jeszcze, Urząd Skarbowy mógł mi, proszę pani, tam gdzie pan może pana majstra pocałować, tak? Wystąpiło zjawisko zwane po angielsku no królik. I właściciel tej fermy królików poszedł do tego właściciela fermy psów i mówi, proszę pana, dzisiejszej nocy pańskie psy zeżarły wszystkie moje króliki. A moje pytanie brzmi, dlaczego? A ten mówi, proszę pana, a dlaczego pańskie króliki, proszę pana, robiły moim psom, proszę pana, o tak?